Tu jest defib.
O, gdzie, gdzie, gdzie?
Powiedz mu to, powiedz mu to. No powiedz mu to.
Mam dobry humor. O kurwa.
Powiedz mu to.
Z W.
No powiedz mu to.
Nie będę się darł przez pół mieszkania.
Tego... Powiedz mu, że masz prawdę życiową dla niego. Ciastko z wróżbą.
Tak.
Zesrał się z głodu?
Chyba nie.
Francis mnie goni, maniak jebany.
Bez kitu mnie gonił ten Alice z piłą. E, pilsy tutaj jeszcze są. Virgil. <laughs> Mogłeś tak nie spierdalać snack, bo tam podpaliłem wejście.
Sorki.
A tutaj jest auto shotgun. Jakby ktoś chciał.
No to jest piękne, to jest piękne. Ale sukces, nawet życia nie straciłem. Czegoś się uczę cały czas od was. Za tobą.
Dobra.
Chronię swój tył. Się nie mogę, bo... Wiecie.
Smok tam jest za nami.
Dorwałem cię, skurwysynie. I gotcha! Motherfucker!
Przemek poszedł, tak?
Ja.
No.
Ale nie przestał nagrywać.
Ej, ty nie wziąłeś digla? Nie chciałeś?
Ja mam Deagla.
Gdzie, gdzie był Igor?
Okej, to ja już wziąłem. No, był tylko jeden.
Aha, to jest ta kampania, gdzie jest tylko jedna.
No.
Ktoś w ogóle jeszcze radio słucha?
No. A co?
Tak się pytam.
Bo nic nie leci.
Nie no, leci coś.
<laughs>
Nie, cały czas leci jakaś muzyka.
Kurde, pierwszy.
No jak było teraz ta przerwa, to było dobrze słychać.
No to teraz, jak nie dostałem ani jednego obrażenia, to tak mnie opluł ten głupi boomer. Wszystko zeżarło teraz.
Jestem pod tobą, Doj.
Ja mi się chyba zdaje, że z Mike'iem się lepiej by był ogarnięty gracz.
Ni, ni, niż Judasz?
Maj gra z nami od trzech lat.
Tank, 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 tank.
Lefta.
To. To.
No.
Zmywałeś ręcznie. Skurwysynu, zmywałeś ręcznie.
No masz z tym problem?
Zmywałeś ręcznie. Później się psują w sztuczce talerze.
Kurwa, ty się psujesz.
Czekaj, Doj, lepiej.
No.
No, ty głupku, ty obesrany tanku. Dychaj.
A upust swoje złości, powiedz ty skurwysynie, ty chuju. Ty chuju pali. Cyganie. Nie bój się wyrażać swoich uczuć.
Tank, kocham cię.
<laughs> Kocham cię. Nie o to mi całkiem chodziło.
Nie podnoście Francisa, niech tam wzdycha. Ukradł mi dzisiaj achievementa.
Pomogłem mu zejść.
Ty! Co miał Wintoresa? Bez kitu. Nie, zastawę miał. Ja wolę moją pompkę.
O, o. Co to za spam? Otwarcie Biedronki, czy co?
E, pilsy i... i strzałka jeszcze jedna.
Zamknął mi drzwi.
Ty sukinsynie!
O kurde.
Dziękuję, miałem osiemdziesiąt życia, teraz nie mam nic.
A to był jeden strzał strzelby. Oddam ci pilsy moje.
Ciekawostka, Francis był zamknięty w otwartej szafie. Znaczy, w pokoju otwartym.
O kurde. Czemu na mnie wskoczył znowu?
Um, to, że użyłem cię jako tarczy.
Kolejny Desert Eagle.
Idę po niego.
Kurwa, pora wymierzyć trochę amerykańskiej sprawiedliwości. M szesnaście.
Jest desert.
E, tam na tym, na stoliku. O tam w rogu.
Mam.
A teraz ostrzegam, jak będę napierdalał, to kurwa nie, nie spuszczam kurwa palca ze spustu.
O, o, o. Nie, myślałem, że pilsy. Jeszcze piłk jeden jest.
Odpalać?
O, odpadł. A ja rzucę piłka, co może. Francis, uśmiech.
Nie stój tam, bo ci od dupy wejdą.
O kurde. W super, w super czasie mi to powiedziałeś, jak już, jak już tam wchodzili, nie? To mi powiedział, <laughs> nie stój tam, bo tam...
Skocz teraz z tego, tego na T T, tutaj płyty. Ale musi być na tych workach.
Nie doskoczę.
Rzuć jeszcze jednego piłka, proszę.
Tak jest, kapitanie. Śmierdząca przesyłka leci.
Tam jeszcze jest mołotow i, i, i piłk.
To trzeba zrobić zdjęcie naszej lodówce, nie? Nie ma w niej piwa.
Hańba.
Hańba.
Zabiłem smokera, uratowałem wam wszystkim życie.
Ej, to mogę się akurat zachować na tanka.
A tu będzie tank?
A nie, bo nie, bo już był, sorry. Dobra.
Cztery, trzy, dwa, jeden, jeden!
Co on zrobił, kupę?
Kto, Francis?
Nie. Że odliczał.
<laughs> Nie wiem.
Gra mi się zawiesza, coś się, coś się dzieje z systemem. Muli.
Łódźka, uwaga. A jak będziesz szalał, to nie wiem, tak możesz łódźkę strzelić, to wiesz, to cię bzyknę.
<laughs> Nie, dziękuję.
Ale i tak bym nalegał, żeby ktoś strzelił.
Czekaj, wam się włącza Left four Dead.
Uwaga, tam jest Charger.
Dobra, ja strzelę witchkę, bo już jestem martwy tak. Gdzie ona jest? Już miałem czarny ekran miałem.
Uwaga, boomer. Hunter.
Kur... Zamknij drzwi.
<laughs> Nie wiem, czy to coś da.
<laughs> Zobaczysz, to są boty.
Się da wygrać.
Jak się pojawi, czy nie?
Nie wiem, jesteś na tym Skype'ie, Virgil?
Ja?
No.
A co?
No nie wiem, bo tu o Majka pytanie padło. A on na T S a raczej nie bardzo, bo, bo to Portugalczyk.
A w ogóle Mike wbił na... na tego?
No nie wiem, nie, nie, nie widzę.
Jest online?
Nie ma go na tym. Na Steamie. Jak go nie ma na Steamie, to i go nie ma na tym. To zły dzień dla Francisa. Laserowe celowniki u mnie.
O, do pompki, idealnie. Ale jebło.
Zacna masakra, milordzie.
O kurwa, co to było? Aż pół Rohanu się...
Toż to była Hiroshima, co nie?
Okej.
Ty, to, to, to jest tej kreskówki? Sąsiedzi Iwona?
No. Kurwa, toż to była Hiroshima.
Śrub... O ja pierdolę.
A to jest Deagle snack, masz czy nie masz?
O, oglądałeś, co nie?
Mama, mama. No, panie, wszystkie odcinki, przeróbki.
No ja większość obejrzałem.
Czekaj, jak to tam było? Co mi przerywa stosunek z kretem?
Ściąga. Ściąga.
<laughs> Chodź, pomogę ci, synu... Synu... Synu garbatego pająka czy jakoś, tak?
<laughs>
To było dobre.
Zaraz mi się przypominają. Albo czekaj, co tam jeszcze było takiego? Mm. Skąd masz takie seks zabawki? A, zajebałem z polskiego poligonu, jak służyłem.
Tank! Leci kamul!
O. Wiecie co, ja rzucam chyba tego.
Rzucaj.
Piłka.
Kurwa!
Bo, bo ktoś tutaj...
Wycofajmy się gdzieś, nie wiem. Kurwa, wszędzie są.
O kurwa.
Pali się on?
Pali się i mnie do, dojebie.
O kurde, balans. Zablokowałem się na teksturze.
Okej.
Tekstura mnie zablokowała, sorry. Ten słupek.
Zaraz te zombie z Francisa przyjdą tu. Ch- chyba cała horda się zatrzymała na nim.
Na biednym Francisie.
<laughs> Przydał się na coś.
Chyba jeszcze mołotow będzie. Albo nie.
Wziąłem go.
Ale...
Pomyślałem, że tank się nie pali.
Granatnik.
I coś dostałam.
O, możesz wziąć ten swoją, swoje dragi. Mam coś dla ciebie.
O, dziękować. Tyle prezentów dla kobiety.
<laughs> Pójdzie ci w cycki, dokładnie. O kur...
Prawda?
Mogę powiedzieć, że to jest charge. Oj tam, oj tam.